Halo, halo Szwecja, tu Polska, halo, halo Polska, tu Szwecja. Witam Was na naszych łączach sklepowych. Prezesów nie ma, ale my tutaj nie próżnujemy, pracujemy w pełnym sztosie roboczym. I słuchajcie, robimy promocję od dzisiaj do końca tygodnia, czyli do niedzieli, do godziny 24, do północy. I w promocji będzie wszystko od Berkleya. Tego towaru od Berkleya troszeczkę na stanie mamy. Zrobimy szybki obchód po sklepie, żeby Wam to pokazać. I od Berkleya będą wędki. Seria R-Rod. Tutaj mamy 4 kijki do wyboru w tym momencie. Jest wędka castingowa 2,03, 15 do 40 gramów. Mocny, szybki kij o akcji kija od szczotki. Jest tak zwana lekka sandaczówka. To już jest spinning 198, 5 do 20 gramów. Jest troszkę mocniejsza sandaczówka 2,13 od 15 do 40 gramów. I jest mocny kij szczupakowy 2,74 od 15 do 40 gramów. To jest seria R-Rod. Tanecznym krokiem przejdziemy dalej. Tutaj już mamy nasze sławne URBN-y. Są to wędki szybkie o szczytowej akcji, są to wklejki i tutaj zaczynają się już od 4 gramów, czyli okonióweczki do 4 gramów, okonióweczki do 8, tak zwane ciężkie okoniówki albo sandacze na lekko do 14 gramów. Są też sandaczówki do 24 i do 30 gramów. Praktycznie każda seria jest w trzech długościach i można sobie wybrać coś na łódeczkę, coś z brzegu, także szeroki repertuar tych URBN-ów. Kolejna seria jest to seria SIG. Tutaj mamy 6 wędeczek. Jest tak jak w R-Rodzie casting szybki, mocny o akcji kija od szczoty 2,15 od 30 do 90 gramów. Jest tak zwana albo ciężka okoniówka, albo lekka sandaczówka 2,10 3 do 15 gramów. Jest lekka sandaczówka 2,25 5,21 gramów. I tutaj już są mocne kije, mocna sandaczówka 2,40 od 8 do 40. Jest mocny kij szczupakowy 2,70 od 10 do 50 gramów. I jest Adasia ulubiony kij chyba w naszym sklepie, na którego Adaś się czai, żeby go wziąć pod sumka z łapy. To jest wędka 2,40 od 20 do 60 gramów, seria SIG. Mamy jeszcze od Berkleya wędki z serii Emotion. Nie wiem, czy tu się do nich gdzieś dopcham, żeby Wam tak na szybko powiedzieć.
Gdzieś mi zniknęły z pola widzenia, ale w serii Emotion są cztery wędki w długościach 2,40 i 2,70. Jedna seria jest do 30 gramów, jedna seria jest do 40 gramów. Oto są właśnie te wędeczki. No, kijki szczupakowe czy uniwersalne, tak bym to raczej nazwał. Fajnie wykonane. Koreczek połączony z pianką. Także są cztery warianty tego spinningu. Od Berkleya będą też fluorokarbony. Triliny znane i lubiane. Praktycznie wszystkie średnice, które są dostępne na rynku, mamy. 0,15, 0,20, 28, 30, 32, 0,35, 0,38, 0,40 i tak aż do 0,91 mm. Są odcinki 25-metrowe, są duże szpule, na których jest no, 91 metrów, także można sobie zapas zrobić na cały sezon. Od Berkleya będą to już znane gumy Pulsy, Realistiki. Tutaj mamy roache. Roache są w czterech kolorach. Jest płoć, jest wzdręga, jest Fire Tiger i jest taki kolor krąpiowaty. Są 15 cm, 11 cm i malutkie 7 cm. Będą to też okonie. Też fajnie realistycznie wykonane gumki. Okonie są w czterech kolorach. Kolor Zander, Golden Perch, Perch czy Fire Tiger, już nie pamiętam, który jak się nazywa. W każdym razie są cztery kolory i też są 15 cm, 11 cm i malutkie 7 cm. I teraz do nas przyszły po raz pierwszy babki. Babki są 12 cm w fajnych malowaniach. Sandacze jeszcze tego nie widziały, także można je wziąć z zaskoczenia. Są 12 cm i są 7 cm babeczki. O ile te płocie, o których wcześniej wspominałem, już mieliśmy okazję przetestować. Ja w zeszłym roku sandacze na Wiśle na nie miałem na jesieni, tak naprawdę zanim jeszcze te gumki trafiły do sprzedaży. O tyle babek jeszcze nie mieliśmy okazji sprawdzić w boju, ale na pewno jakiś pakiecik sobie weźmiemy do łowienia i zobaczymy, co na to powiedzą sandacze. Gumki wyglądają fajnie.
Z Berkleya będziemy mieli jeszcze przynęty okoniowo, pstrągowo, kleniowe. To będą te malutkie powerbajciki, tak zwany mysi ogon. To będą już sławne gulpy na paszoki, na pstrągi, klenie, jazie, okonie też nimi łowiłem. Nawet malutkie sandaczyki mi się na nie wieszały, ale no nie o takie ryby mi chodziło wtedy, kiedy na nie łowiłem pod koniec zeszłego roku. Zgadnijcie, co to jest. To nie są ogórki w zalewie, to są jaskuły, bardzo pożądane przez wędkarzy. Wielu wędkarzy o nie pytało i słuchajcie, dostaliśmy tego jeden słoik. Jeden, jedyny słoik mamy na sklepie, także no, nie lubię tego słowa, ale kto pierwszy, ten lepszy. Od Berkleya będą to również Zil, duże woblery, głęboko schodzące, płycej schodzące, łamańce. No są to przynęty szczupakowe, czy te głębiej schodzące nawet można spróbować w trollingu, więc cała seria Zilli też się załapuje na tą promocję. Będą to też wirujące ogonki z dwoma paletkami. Wirujące ogonki mamy w trzech gramaturach. 5 gramów, 9 gramów, 14 i jest jeszcze 21 gramów. Na nieco głębsze wody i to również powinno się spodobać rynnowym, rzecznym rybom, takimi właśnie jak na przykład boleń. Jest kilka nowych kolorków, których wcześniej nie mieliśmy, także zerknijcie sobie w wolnej chwili. Od Berkleya będzie również Choppo. Choppo to są te przynęty powierzchniowe, które robią takie fajne bulgotanie na powierzchni. Można sobie na zagranicznych kanałach zobaczyć, jak wędkarze łowią na to szczupaki i sumki. Ja obiecuję, że w tym roku też damy szansę Choppo w starciu z naszymi wiślanymi rzecznymi drapieżnikami. Ciekaw jestem, co one na to, ale czekamy na takie cieplejsze dni, na upalne dni, na ciepłe noce, kiedy drapieżnik lubi wieczorkiem do powierzchni wyjść i coś przekąsić, wtedy będziemy na to próbowali. Są też od Berkleya cykady 4,5 cm, 5 cm i 6,5 cm, 10, 10, 17 i 26 gramów. Mocne kotwice, także fajne, fajne przynęty, agresywnie pracujące. Można śmiało nimi łowić. Od Berkleya będą również powerbite'y. Od Berkleya będą, moi drodzy, gdzie one są? A, tutaj są. Snake Shady i Snake Minnowy we wszystkich rozmiarach. Od Berkleya będą również powerbite'y. A, to już chyba mówiłem. Jakbym się powtórzył, to proszę wybaczyć. No i Pulse Shady sławne. 11 cm, 14 cm, 6, i 8 cm, także jest kilka fajnych kolorków. Są 4 rozmiary. No, o Pulse Shadach tutaj specjalnie zbyt wiele mówić nie trzeba, bo wędkarze to znają i ryby to lubią. Od Berkleya będą to również wszystkie gumy z serii SIG. Będą to na przykład flankery, będą to na przykład, gdzie są te jaskóły? Będą to na przykład wampery, które w zeszłym roku sprawdzały się na siemianówce. Mieliśmy informację zwrotną od wędkarzy, że fajnie na to łowili. Będą to wajby, też gumka bardziej sandaczowa z kopytkiem. Jest kilka fajnych kolorów, jest kilka fajnych rozmiarów, także tak naprawdę od okoniowych rozmiarów, czyli to będzie 8 cm, jeśli chodzi o flankera, do kotletów 20 cm pod szczupaki. Więc te wszystkie gumy od Berkleya też się załapują w naszej promocji. Od Berkleya będą to również torby, znane i lubiane przez wędkarzy i użytkowane. Mocne, wytrzymałe torby z pudłami są, właśnie dotarły do nas. Tak naprawdę niedawno dostawa była cztery modele tych toreb. Na łódeczkę jak najbardziej można się zapakować. Od Berkleya jest również seria URBN, czyli mamy plecaczek i mamy kilka wariantów mniejszych toreb na biodro, na ramię, do takiego łowienia bardziej street fishingowego, okoniowego czy kleniowego, gdzie nie potrzebujemy dużo gratów, ale żeby mieć wszystko pod ręką. Zgrzałem się trochę. Mam nadzieję, że wszystkiego nie, że wszystko powiedziałem i nic nie pominąłem. Jakbym coś pominął, to jak zawsze Seba Wam tam w filmie czy w komentarzach pod filmem podlinkuję. Tak jeszcze przejdę na szybko, rzucę okiem, ale chyba wspomniałem o wszystkim. Są też gotowe zestawy pulsów uzbrojone. Też się to fajnie sprzedawało w zeszłym sezonie, bo no nie każdy wędkarz ma czas, nie każdy wędkarz potrafi, albo chce komuś prezent zrobić, to może taki gotowy zestawik sobie zakupić.